Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla Was zapach z grupy orientalno-kwiatowej. Chociaż ja bym powiedziała, że to, co Wam za chwilę przedstawię, to jest taki typowy, mocno waniliowy waniliowiec. O. A będzie tutaj mowa dzisiaj o Dior Addict. I w dosłownym takim tłumaczeniu na język polski oznacza nałogowiec. No i teraz tak, ja mam tutaj akurat wodę perfumowaną. To jest woda, która przeszła reformulację. Oczywiście 2014 rok i późniejsze, tak wygląda buteleczka. Ona od tej pierwotnej wersji z 2002 roku różni się właśnie tutaj kolorem korka. Tamta miała złote akcenty, ta ma taką szatę graficzną właśnie srebrną. I co by tu można powiedzieć? Dla fanek tego starego, tego klasycznego, tego sprzed wielu lat Addicta, faktycznie może być to już nie to samo, nie ten sam zapach i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że wiele kobiet, które używały zapach z tamtych lat, są rozczarowane, że to już nie jest ten sam Addict. Ja się nad tym nie będę skupiała, nie mam tamtej wody, mam tą, więc o tej Wam po prostu opowiem. Nutą głowy tego zapachu jest liść mandarynki i kwiat pomarańczy. Sercem zapachu jest jaśmin wielkolistny, a bazą tych perfum jest wanilia bourbon. I ja przy tej wanilii, akurat przy tym zapachu zatrzymam się, ponieważ tak sobie pomyślałam, że skoro jest taki mocny, typowy waniliowiec, to ja tej wanilii chwilkę czasu poświęcę. Wanilię zapewne znacie, ponieważ jest ona w naszych polskich domach bardzo często używana do różnego rodzaju wypieków, ciast, deserów, napojów, na przykład gorącej czekolady. Daje w taki fajny, słodkawy aromat. Wanilia również rozgrzewa, także też kojarzy nam się przede wszystkim z okresem zimowym. A ja tylko dodam, że w naturalnych warunkach ona jest podobna troszkę do storczyków, takich obecnych w naszych domach, bo to jest roślina z grupy storczykowatych. Tylko to jest taki storczyk, który się pnie do góry, ma dużo, dużo zielonych liści. Z tego też sobie wyrastają takie te właśnie laseczki, gdzie później też mamy je w domach jako te laski wanilii. I ta roślina również rodzi kwiaty.
Podobne właśnie do tych takich kwiatów typowo storczykowatych. Z tym, że tu jest taka ciekawostka, bo kwiat wanilii również jest nazywany jakby kwiatem jednej nocy, jednego dnia i tak dalej, i tak dalej, ponieważ od zakwitnięcia do jego śmierci upływa kilka godzin. Po zerwaniu robi się bardzo, bardzo czarny. No ale z takich ciekawostek. A jeśli chodzi o, słuchajcie, o zapach, no zapachu się nie pozyskuje właśnie z tych kwiatów, tylko z tych lasek wanilii. Laski wanilii poddaje się, ja oczywiście się zrywa, poddaje się jej fermentacji, suszy się na słońcu i tak dalej. I na nich po jakimś czasie osadza się taki ekstrakt wanilii, co się nazywa wanilina. Wanilię na świecie rozpowszechnili Hiszpanie, którzy zostali poczęstowani przez Azteków takim właśnie gorącym napojem, gorącą czekoladą z laseczką wanilii. Zakochali się w tym, no i dzięki nim poznaliśmy właśnie tą fajną roślinkę, która w dzisiejszych czasach jest dodawana do różnego rodzaju zapachów, najczęściej tych na okres jesienno-zimowy. Ale też oczywiście nie tylko. Ja uważam, że każdy zapach można sobie stosować o każdej porze roku, dnia i tak dalej, dozowany z umiarem. Pasuje na każdą okazję, jeśli my się oczywiście w tym zapachu dobrze czujemy. Oczywiście starożytni Indianie poznali sekrety wanilii od A do Z, to oni ją, że tak powiem, pierwsi uprawiali i tak dalej. A według mitologii właśnie tych starożytnych Azteków pewna księżniczka Ksanat chciała poślubić takiego śmiertelnika. Na to się nie zgodziła, słuchajcie, rodzina. Kochankowie uciekli do lasu. Oczywiście zostali złapani i brutalnie zabici. Bijące serce złożono na ołtarzu, a ich ciała zrzucono ze skał. Tam, gdzie krew dotknęła ziemi, tam wyrosła właśnie wanilia i oczywiście ona kwitnie tak króciutko, jak głosi legenda, jak miłość tej pary kochanków. To z takich, słuchajcie, ciekawostek. Jeszcze króciutko dodam, że wanilia jest drugą przyprawą na świecie z tych najdroższych. Pierwszą jest szafran, właśnie drugą jest wanilia. Także oto macie taki tutaj piękny waniliowy zapach. I teraz tak, ja sobie oczywiście znam ten zapach, używam, bardzo lubię. Dla mnie to, tak jak powiedziałam wcześniej, jest zapach bardzo, bardzo mocno waniliowy, ale ma różne jakby wydźwięki. Nigdy mi on nie pachnie tak samo. Oczywiście na samym początku, po rozpyleniu na skórze, Wyczujemy taki mocny, mocny aromat. Ja bym powiedziała, że bardziej taki zielonkawy i tutaj bardziej czuję zamiast wanilii właśnie ten kwiat pomarańczy i może bardziej ten liść mandarynki, taki jakby roztarło się w dłoniach, to tutaj to właśnie czuć. Czasami mandarynki można było znaleźć w polskich domach, jak sobie tam te listki mocno potarliśmy, to ten aromat jest taki dosyć podobny. Z czasem ten zapach na skórze robi się bardziej taki ciepły, gęsty. I teraz w zależności od dnia, pory roku i pogody, na tej bazie waniliowej mi wychodzi taka, słuchajcie, dymna nuta. Czasami, która mi bardzo mocno przypomina po prostu ognisko. Takie mam wrażenie, jakbym sobie siedziała gdzieś nad ogniskiem, zajadała jakiś deser waniliowy. No i oczywiście cała przesiągam tym dymem. Oczywiście jest to dosyć ciekawy aromat, ja bardzo go lubię, bo on przebija się czasami i zapach ogniska również uwielbiam. Także absolutnie mi ta dymna nuta nie przeszkadza, a wręcz ją naprawdę bardzo, bardzo lubię. Jeżeli jest, słuchajcie, cieplej, nie wiem, świeci słońce i robi się wyższa temperatura na zewnątrz, to on robi się bardziej zielony. Pachnie zielono. Oczywiście na wanilii, ale już jakby pierwsze skrzypce gra coś zielonego. Jest to taka zieleń soczysta, namacalna, taka naprawdę zielona. Czuć jakby zielone listki. No, wanilia w tym zapachu absolutnie nie jest taka z tych typowo jadalnych. Ona jest bardziej taka sucha, bardziej gorzka. Ja bym powiedziała, że dla mnie to jest taka sproszkowana laska wanilii, która gdzieś tam raz na jakiś czas dociera właśnie do nosa z tą taką dymną, fajną poświatą. I mówię, od pory roku, zależnie od temperatury, też z czymś takim soczystym, zielonym. Także słuchajcie, zapach naprawdę jest ciekawy. Oczywiście jest on z typu tych tak zwanych killerów. Na pewno niewielu osobom on przypadnie do gustu, ale oczywiście można testować, sobie próbować, zobaczyć. Jest to oczywiście klasyk, jest on piękny, trwałość jego jest niesamowita, bardzo, bardzo długo się utrzymuje na skórze, na ubraniach, po praniu również możecie go wyczuć.
Często używany jest na okres jesienno-zimowy. Ja oczywiście lubię też go używać w okresie wiosennym. Jest to zapach odurzający, bardzo intensywny, można powiedzieć wręcz narkotyczny. Bardzo mocno podoba się płci przeciwnej i przede wszystkim przez mężczyzn jest komplementowany. Ja nie spotkałam się z opiniami na jego temat, że on jest jakiś, nie wiem, słodki ulep albo cokolwiek w tym stylu. Absolutnie nie. Jeżeli jakieś pojawiały się opinie, to oczywiście, że to jest piękny zapach i tak dalej. No, pojawiają się opinie na jego temat, że to jest zapach, który uzależnia. Być może coś w tym jest. Ja go osobiście bardzo lubię, muszę mieć go tam w tej swojej kolekcji. Oczywiście Wy sobie testujcie, próbujcie, być może Wam również przypadnie do gustu i stanie się Waszym takim osobistym narkotykiem. Także jeżeli Wam się podobało, słuchajcie, to zostawcie subika, łapkę w górę. Ja oczywiście zapraszam Was na kolejne recenzje i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa pa!